Witam Was z Sarmizegetusy, starożytnej stolicy Daków, która znajduje się wysoko w rumuńskich Karpatach. Otoczona jest niezwykle stromymi zboczami, ośnieżonymi szczytami i była niesamowicie niedostępna tak samo w starożytności, jak jest i dziś. Opowiem Wam dzisiaj o niesamowitych Dakach, którzy przez kilka wieków opierali się Rzymianom w swoich górskich, karpackich fortecach. Opowiem o ich niezwykłej kulturze i opowiem o słynnych wojnach dackich, w których to Rzym, będąc u szczytu swojej potęgi, ledwo dał radę tym mieszkańcom Karpat w starożytności. Dakowie przybyli tutaj około trzeciego wieku przed naszą erą. Są oni zaliczani do ludów trackich. Zasiedlili oni całe zachodnie wybrzeże Morza Czarnego, a tutaj w Karpatach było centrum ich potężnego państwa. Ich kultura miała wiele naleciałości od sąsiadów, między innymi od kolonii greckich, które w owym czasie rozciągały się na całym wybrzeżu Morza Czarnego. Są tutaj też naleciałości scytyjskie, a później sarmackie, czyli ludów stepowych. Z zachodu czerpali trochę inspiracji od Celtów, którzy również tutaj wcześniej na terenie Kotlin Karpackich mieszkali, ponieważ tutaj są tereny bardzo bogate w surowce naturalne, a te zawsze przyciągały Celtów. Mieli też sporo zapożyczeń od Germanów, z którymi sąsiadowali od zachodu, bo w owym czasie na przykład Germanie zasiedlali dzisiejszą Słowację, Morawy czy Kotlinę Czeską. Między innymi ceramika dacka stała na bardzo wysokim poziomie, a także wyróżniali się oni w sztuce kowalskiej. Tworzyli wspaniałą broń typową dla Daków. Nazywała się ona falx. I to były takie bardzo długie, zakrzywione do przodu miecze, które były w wersjach dwuręcznych, jak i jednoręcznych. Daccy kowale wykonywali wspaniałej jakości stalowe ostrza, które w rękach bardzo potężnych dackich wojowników były niesamowicie groźną bronią. Te dwuręczne miecze, falksy, kiedy uderzał nimi potężny dacki wojownik, miażdżyły każdy rodzaj opancerzenia dostępnego w owym czasie w starożytności na terenie Europy.
Były one też w wersjach jednoręcznych do używania razem z tarczą, ale największy postrach właśnie te dwuręczne egzemplarze budziły wśród legionistów. Badania, które współcześnie wykonano, testując wytrzymałość rzymskiego pancerza przeciwko tym dackim mieczom, wykazały, że nawet jeżeli hełm legionisty nie pękł pod wpływem uderzenia oburącz zza głowy, to pękały kręgi szyjne, także tak czy inaczej przeciwnik był unieruchomiony. Słyszeliście pewnie o tym, jak w lesie teutoburskim legiony rzymskie zostały anihilowane przez walecznych Germanów. To samo miało miejsce tutaj w Karpatach. Tak samo tutaj Dakowie dali popalić Rzymianom tak mocno, że cały legion zniknął z powierzchni ziemi. Za chwilę o tym opowiem. Pierwszym wielkim, znanym królem dackim był Burebista, który żył w połowie pierwszego wieku przed naszą erą. Rozszerzył on niezmiernie panowanie Daków. To była jego stolica, Sarmizegetusa, wysoko w Karpatach położona twierdza o potężnych murach, która opierać się miała Rzymianom przy kolejnych inwazjach. Ale tymczasem Burebista rozszerzał swoje panowanie na wszystkie okoliczne terytoria, gdzie pokonał celtyckich bojów. Zajął też całe wybrzeże Morza Czarnego, od ujścia Dunaju na południu po ujście Dniestru na północy. Splądrował, podporządkował sobie lub zrównał do gołej ziemi greckie kolonie, które tam znajdowały się. Kiedy w czterdziestym ósmym roku przed naszą erą rozgorzała wojna domowa w Imperium Rzymskim, stanął po stronie Pompejusza i chciał wspierać go w walce z Cezarem. Lecz po klęsce wojsk sprzymierzonych przeciwko Cezarowi pod Farsalos pomoc Daków okazała się spóźniona, ponieważ Pompejusz zmarł rychło później, a Cezara oczywiście zasztyletowano. Zresztą Burebista zmarł w tym samym roku co Cezar, więc nie zdążył wplątać się w wewnętrzne konflikty Rzymian. A Cezar najprawdopodobniej planował uderzyć na niego, ponieważ nie mógł tak wielkiego zagrożenia na północnym wschodzie bagatelizować, ponieważ w owym czasie Burebista był najpotężniejszym sąsiadem rodzącego się Imperium Rzymskiego. Po śmierci Burebisty Królestwo Daków rozpadło się na pięć mniejszych części i to dało Rzymianom trochę oddechu. Dlatego wykorzystał to Marek Licyniusz Krasus i uderzył z kilkoma legionami na tereny na południe od Dunaju, podbijając je i tworząc prowincję zwaną Mezją.
Ale Dakowie nie tylko Rzymian mieli na swojej głowie. Kolejnym problemem były dla nich najazdy sarmackie. W owym czasie Jazygowie, jedno z plemion sarmackich, przekroczyło Karpaty i zajęło równinę panońską, zabierając zachodnie terytoria wcześniejszego imperium Burebisty. A tak samo Roskolanie po wschodniej stronie Imperium Dackiego zagrażali im z rejonu dzisiejszej Ukrainy. I w takich to właśnie kleszczach na początku naszej ery znalazło się państwo dackie. W połowie pierwszego wieku naszej ery Dakowie skonsolidowali się ponownie i zaczęli nękać prowincje bałkańskie Imperium Rzymskiego. Zaatakowali w sześćdziesiątym dziewiątym i w osiemdziesiątym piątym roku. Żeby skontrować ich zapędy, Corneliusz Fuxus w osiemdziesiątym szóstym roku wyruszył z ogromną jak na owe czasy czterdziestotysięczną armią rzymską, żeby ukarać krnąbrnych Daków. Przekroczył Dunaj i ruszył przez Karpaty, aby zdobyć tą właśnie ich stolicę Sarmizegetusę. Niestety nie udało mu się to. A może na szczęście dla Daków. Rzymianie byli tak wściekli, że praktycznie żadnych zapisków nie pozostawili po tej nieszczęsnej wyprawie Corneliusza Fuxusa. Cały piąty legion został wycięty w karpackich przełęczach, a z czterdziestu tysięcy wojowników, którzy wyruszyli na podbój Dacji, bardzo niewielu wróciło z powrotem do domu.
Dwa lata po porażce Korneliusza Fuxusa w osiemdziesiątym ósmym roku naszej ery inny rzymski generał, Lucius Tetius Julianus, prowadzi kolejną potężną armię w głąb Dacji. Dakowie, widząc to, wysyłają posłów z zuchwałym żądaniem. Zawrzyjmy pokój, zapłaćcie po dwa obole od każdego mieszkańca waszego imperium. To tylko utwierdza cesarza Domicjana, że pokoju z Dakami być nie może. Tak więc jego generał kontynuuje marsz przez żelazne wrota na Dunaju.
Lecz naprzeciwko niego stanął również potężny dacki przywódca Decebalus, który zorganizował potężną armię, żeby przeciwstawić się Rzymianom. Doszło do wielkiej bitwy pod Tepe, w której to jednak Rzymianie triumfowali i ruszyli dalej, żeby zdobyć stolicę Daków, właśnie tą znajdującą się tutaj Sarmizegetusę. Lecz nie dali rady tego zrobić, musieli wycofać się, ponieważ na innych liniach ich limesu mieli duże problemy. Zaatakowali ich sarmaccy Jazygowie, germańscy Kwadowie i Markomani.
Cesarz Domicjan zdecydował się na układy i zaproponował bardzo hojne warunki rozejmu z Decebalusem. Zaproponował mu, że uzna go jako króla Daków. Zaproponował, że pomoże w budowie fortec dackich, a co więcej, jedynie chciał, żeby zawarty został długotrwały pokój i żeby ta część Limesu przynajmniej była spokojna. Wielu Rzymian niesamowicie krytykowało cesarza Domicjana za tak łaskawe potraktowanie barbarzyńcy, który tyle krwi napsuł Rzymianom i przecież dwa lata wcześniej zmasakrował Legion Piąty w karpackich przełęczach. Ale nie miał innej możliwości w owym czasie, miał inne problemy na głowie i ten pokój został przyklepany i trwał on aż do końca życia Domicjana, czyli do dziewięćdziesiątego szóstego roku. Co więcej, Decebalus bardzo sobie pogrywał z Rzymianami, ponieważ niesamowicie długo ociągał się z realizacją postanowień pokojowych. Miał wszak wydać zakładników, miał oddać jeńców, miał oddać zdobyte symbole legionów i robił to bardzo długo, a na pertraktację z Rzymianami wysyłał swojego brata, pokazując, że on nawet nie będzie z nimi rozmawiał. Ale kiedy Domicjan zmarł, dwa lata później cesarzem został słynny Trajan. I Trajan zamierzał zakończyć problem z Dakami raz na zawsze. Szczególnie, że <laughs> był cały czas obrażany przez Decebalusa, króla Daków. I w ten oto sposób w sto pierwszym roku naszej ery Rzym podjął jeden z największych wysiłków militarnych w całej swojej historii. Zostali zebrani wojownicy z całego imperium. Każdy legion stacjonujący we wszystkich prowincjach imperium odesłał najlepsze kohorty, żeby one wzięły udział w wielkiej wyprawie Trajana. Zatrudniono mnóstwo najemników. Była nawet jazda nubijska. Byli e, sojusznicy z Germanii, Swebowie. Byli jeźdźcy od sarmackich jazygów. Cała armia liczyła przynajmniej sto tysięcy wojowników plus liczne oddziały inżynieryjskie, które budowały drogi dla tej armii. Dunajem płynęła ogromna flota rzymska, która dostarczała cały czas pożywienie i inne potrzebne materiały, żeby pokonać Daków, żeby zabezpieczyć tą ogromną armię. Ale Dakowie nie byli dłużni. Sami zebrali wszystkich wojowników, jakich tylko mogli. Było ich w sumie około siedemdziesiąt tysięcy.
Trajan uderzył na Dację latem sto pierwszego roku i stopniowo zdobywał kolejne miasta dackie, zdobywał fortece i parł cały czas na wschód w kierunku tej właśnie stolicy Daków, w której tutaj się znajdujemy. Oczywiście tak duża armia nie mogła być skoncentrowana w jednym miejscu, dlatego Trajan pod swoją kontrolą miał nie więcej niż pięćdziesiąt tysięcy legionistów i sojuszników, a inni wojownicy rzymscy byli rozlokowani raz to w okupowanych miastach, raz to ubezpieczając drogi zaopatrzenia i oczywiście flotę dunajską, która była kluczowa dla powodzenia całej operacji. Wreszcie jesienią sto pierwszego roku pod Dewą, fortecą dacką, spotkała się ta pięćdziesięciotysięczna armia Trajana z około siedemdziesięcioma tysiącami Daków pod wodzą Decebalusa. Armia jedna i druga nie chciała pierwsza rozpocząć tej wielkiej bitwy, bo wiedzieli wszyscy, że teraz rozstrzygnąć może się wszystko. I tak dochodziło do tylko małych potyczek przez kilka dni, aż wreszcie pewnego jesiennego dnia wybuchła wielka burza, walnęły pioruny, lunęła ulewa i Rzymianie uznali, że jest to sygnał od Jowisza, że należy ruszyć do ataku. Trajan wydał rozkaz i ogromna masa rzymskich żołnierzy plus sojuszników uderzyła na Daków. Bitwa była niesamowicie krwawa. Dakowie ją co prawda przegrali, ale absolutnie nie zostali rozbici. W zorganizowany sposób wycofali się do swoich karpackich fortec, a Rzymianie mieli tak ogromną ilość zabitych i rannych, że sam cesarz oddał wszystkie swoje szaty, żeby zostały pocięte na bandaże dla rannych legionistów. Teraz nastąpił czas, aby zdobyć Sarmizegetusę, ale Trajan nie mógł tego zrobić zimą. Dlatego zarządził rozbicie obozu i przeczekanie całej zimy pomiędzy Karpatami, żeby na wiosnę dopaść wreszcie to centrum dackiego dowodzenia. W tym czasie Dakowie oczywiście nie próżnowali. Daleko na wschodzie połączyli swoje siły z Bastarnami, połączyli je z Roskolanami i w styczniu sto drugiego roku przekroczyli zamarznięty Dunaj i uderzyli na Mezję.
Fortece rzymskie padały jedna po drugiej, ponieważ praktycznie całe wojsko było w tym czasie z Trajanem walczyć z Dakami. A tutaj nagle taki oskrzydlający atak, który zupełnie zadziwił Rzymian i spowodował, że Trajan zobaczył, że jego prowincja pali się w tym momencie. A co więcej, flota dunajska, która miała i tak problemy przepłynąć przez skuty lodem Dunaj, teraz jeszcze była atakowana przez Daków. Dlatego zdecydował, że musi wracać. Zwinął obóz i wrócił na południową stronę Dunaju, żeby dopaść dacko-sarmacko-germańskie siły, które plądrowały jego prowincję. Doszło do pierwszej bitwy pod Nikopolis, ale jako że bitwa ta odbyła się w nocy, nie było żadnego rozstrzygającego zwycięzcy. Dakowie usunęli się, zaczęli się wycofywać w kierunku wschodnim i dopiero kilka tygodni później zostali dopadnięci. Tutaj wreszcie Trajan odniósł decydujące zwycięstwo i Dakowie przegrali pierwszą wojnę. Stracili dużo terytoriów położonych na zachodzie ich państwa, ale ciągle jeszcze byli niezależnym państwem, quasi niezależnym, ponieważ król dacki musiał uznać się podległym Trajanowi i nie mógł nominalnie prowadzić własnej polityki. Ale kiedy tylko zagrożenie ze strony Rzymian minęło, to oczywiście nasz dzielny dacki król podniósł swoje różki i zaczął spiskować przeciwko Rzymianom. Wysłał zabójców, którzy mieli zabić Trajana. Ten trik się nie udał. I w sto piątym roku sam, nie czekając na kolejny rzymski najazd, uderzył na tereny zajęte wcześniej przez Rzymian. Zaczął zajmować fortece, które teraz były obsadzone Rzymianami, i Trajan musiał zareagować. Zebrał ponownie kolosalną armię, znowu około sto tysięcy wojowników z wszystkich części imperium i w sto szóstym roku przystąpił do wielkiego drugiego ataku przeciwko Dakom. Tym razem skierował się prosto tutaj, do Sarmizegetusy, aby zdobyć tą ich górską fortecę i zakończyć istnienie tego państwa raz na zawsze. Rzymianie zbudowali specjalne drogi, żeby doprowadzić tutaj legionistów, żeby doprowadzić tutaj tony zaopatrzenia, które były potrzebne dla tak dużej armii, i oblegali tą bardzo trudną do zdobycia twierdzę przez wiele miesięcy. Lecz wreszcie stolica Daków padła. Ale król uciekł i chował się w górach przez kolejne kilka miesięcy, ścigany niczym dzika zwierzyna, i dopiero kiedy już nie miał żadnego wyjścia, nie chciał, nie chcąc dać się złapać Rzymianom, popełnił samobójstwo.
I w ten oto sposób Trajan po bardzo długich i krwawych wojnach pokonał to niezwykle waleczne plemię, które nie zniknęło oczywiście, ponieważ do nich dzisiaj odwołują się współcześni Rumuni i mają w tym trochę racji, ale o tym mówię szczegółowo w odcinku o tym, jak powstała Rumunia. Tymczasem epilogiem tego wszystkiego jest oczywiście wspaniała kolumna Trajana, która znajdowała się w Rzymie i na niej został uwieczniony niczym na starożytnym filmie ten cały obraz podboju Dacji przez legiony rzymskie. Powstała prowincja, która istniała tutaj przez prawie dwieście lat, zlatynizowała ten teren w dosyć istotny sposób i dopiero w dwieście siedemdziesiątym pierwszym roku cesarz Dioklecjan zdecydował się opuścić Dację, ponieważ nie był w stanie bronić tego terytorium przed naciskającymi ze wschodu i północy Germanami oraz wolnymi Dakami, którzy żyli poza tą rzymską Dacją. Prowincja ta była dla Rzymu bardzo istotna ze względu na niesamowicie zasobne kopalnie. Tutaj były kopalnie srebra, złota, żelaza, ale też miedzi i cyny. To były surowce niezwykle istotne dla Imperium Rzymskiego i opłacało im się ten wysunięty posterunek na północny wschód utrzymywać przez prawie dwieście lat, żeby eksploatować te złoża, a także tutaj oczywiście było też fajne rolnictwo w dolinach karpackich, na tych równinach transylwańskich. Do dzisiaj bardzo żyzna ziemia jest, uprawia się i tak samo w czasach rzymskich. Była to jedna z prowincji, która dostarczała po prostu surowców naturalnych i żywności dla całego Imperium Rzymskiego. Wszyscy słyszeli o rzymskich drogach, ale tutaj w Sarmizegetusie również znajdowały się drogi dackie, które były nie gorsze. Ta tutaj znajdująca się za mną ma dwa tysiące lat i prowadziła tędy do świątyni w stolicy Daków, znajdującej się poniżej. Takie wyczyny inżynierii nie tylko Rzymianie potrafili budować w tamtych czasach, ale również starożytni Dakowie. Tutaj widzimy pozostałości dackiej świątyni. One były budowane trochę na modłę grecką. Jak widzimy po tych pozostałościach, były wysokie kolumny, nad którymi był dach, a pod nimi dackie bóstwa. Niestety bardzo mało dzisiaj wiadomo o dackiej mitologii i ciężko stwierdzić, jak nazywało się na przykład bóstwo, które było czczone w tej wspaniałej dackiej świątyni, którą widać jeszcze po dwóch tysiącach lat tutaj w górach, głęboko w Karpatach. Dziękuję Wam bardzo za uwagę z prawdziwej stolicy Daków, Sarmizegetusy. Dziękuję Wam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.